Dobiega końca modernizacja linii kolejowej nr 354 między stacjami Poznań Główny a Piła Główna. W ramach modernizacji trwającej 2 lata wymieniono cały odcinek nawierzchni torowej o długości 92 km. W torach to wychodzi 134 km. Wymieniono, wyremontowano, przebudowano perony na 22 przystankach i stacjach. Zmodernizowano, przebudowano układ sterowania ruchem kolejowym. Trwają ostatnie prace, gdzie sterowanie całym odcinkiem linii, to znaczy 8 stacji, 92 km linii, będzie sterowane z jednego miejsca na Poznaniu Głównym, z tak zwanego lokalnego centrum sterowania przez dwóch ludzi, a nie jak dotychczas na każdej stacji byli dyżurni ruchu. Przebudowano 63 przejazdy kolejowo-drogowe, wymieniono nawierzchnię, wymieniono urządzenia sterowania ruchem na przejazdach w ilości 35.
Jest to odcinek zmodernizowany w całości z udziałem Wielkopolskiego Urzędu Marszałkowskiego. Mam tu na myśli współfinansowanie z regionalnych programów operacyjnych. Wartość tego projektu wynosi 500 milionów. W związku z tym odcinek został zmodernizowany w całości z pełnym przystosowaniem dla prędkości docelowej 120 km na godzinę i z pełnym dostosowaniem wszystkich przystanków i obiektów dla osób z ograniczonymi możliwościami poruszania się.
Modernizacja linii Poznań-Piła realizowana w ramach programu RPO Województwa Wielkopolskiego przyniosła już efekty, bo od nowego rozkładu jazdy wprowadzamy do eksploatacji 4 nowe przystanki. Przystanki, których do tej pory nie było. To jest oferta, która poprawi tutaj komunikację w ramach aglomeracji poznańskiej. Na przykład jesteśmy w tej chwili na przystanku Poznań Podolany, to jest północna część Poznania i stąd do centrum będzie można dojechać w 9 minut. Takie już są prędkości i czasy przejazdu założone w rozkładzie jazdy. Wynik jest nieosiągalny dla transportu samochodowego. Nasze działania poprawiły komunikację w aglomeracji i tu będziemy mieli bardzo dobrą ofertę, bo już w nowym rozkładzie jazdy pojawiają się pociągi regionalne i też będzie Intercity, które połączy bezpośrednio Poznań-Piłę bez zatrzymania na tych przystankach pośrednich. A ta linia jest bardzo ważna też dla poznaniaków, bo to jest najbliższa droga nad morze do kurortów nadmorskich, to tędy jeżdżą pociągi do Kołobrzegu.